Partia świeżych czarnych jajek. A tej kury nie będziemy potrzebować. A ja będę potrzebować. Jest taka słodka. Nic, masz zbyt miękkie serce. Potrzebuję kilku czarnych jajek. Rączka pomocy. Dzięki. Świetny gadżet, żeby rozbić jajko i się nie pobrudzić. Idealnie. Wlewamy wszystko do miski. Kilka jajek. Wsypujemy mąkę. Wystarczy. Teraz dodajemy trochę czarnego. Jak moja dusza węgla. Teraz mielimy go w moździerzu i wrzucamy do naszej masy. Powinno powstać niesamowite czarne ciasto. Hey! No, hmm, Nie potrzebuję go. Okay. Rączka? Potrzebuję twojej pomocy. Ugniataj moje ciasto. Nie chcę pobrudzić sobie rąk. Idealne. Przykrywamy folią spożywczą i dajemy mu czas na wyrośnięcie. Czekamy. Okej. Okay. Enid, przestań się wygłupiać. Zacznij gotować. Dobra, dobra tu swój własny słodki świat pod stołem. Wow! Zdecydowanie będę potrzebować tych małych pianek, czekoladek i koszyka żelków. Trzeba też pamiętać o tych warkoczach z merszmelą. No i oczywiście o skitelsach. zdej, <laughs> yes spójrz na moje kolorowe składniki. Hmm. Co? Znalazłaś to wszystko pod stołem? Może ja też coś mam? To okay. dziwne. A e, nic. Co zamierzasz z tym hey. wszystkim zrobić? Ej, jeszcze nie wymyśliłam. Ojej, jak głośno! Wyłącz to! Hura, moje ciasto jest gotowe! Teraz je porządnie rozwałkujemy! Ojej, Wednesday przygniotłaś rączkę! Wednesday! Musi bardzo cierpieć! Przestań! Co ty mamroczysz pod nosem? Prawie rozwałkowałam ciasto. Zacznij robić swoje! Czego chcesz, co? Rączka? Pod ciastem, znowu się wygłupiałeś i tak to się kończy. Muszę rozprostować ręce, zanim zacznę lepić brzegi mojej przerażającej pizzy. Super. Co ty na to? Wow, ja też mam pomysł! Ok. rozpuszczę wszystkie żelki jakie mam. To będzie świetna baza do mojej słodkiej pizzy. Wlewamy do foremki, robimy boki z pianek. Właśnie tak. Podstawy gotowe. Idziemy dalej. Teraz będę potrzebować czekolady, ale co mam z nimi zrobić? Wiem. Cześć! Dam ci czekoladkę, a ty dasz mi swój popyt. Na jeden, dwa, trzy. Świetnie, dzięki! Która, mam popyt! Wpadłam na doskonały pomysł. Rozpuszczę moją tęczową czekoladę we wrzącej wodzie. To szybkie i łatwe. Gotowe! Czekolada jest całkowicie roztopiona. Odcinamy końcówkę i wlewamy czekoladę w odpowiednim kolorze do każdego paska popyt. Super! Taka pyszna czekolada. A teraz czekamy. Hej, what? Wpadł mi do głowy świetny pomysł. Dodatkami do mojej pizzy będą kiełbasa, bekon i sos pomidorowy. Zrobimy Aha. wszystko w moim mrocznym stylu. Okay. Zwykłe kiełbaski wyglądają zbyt dobrze. Nikt nie wie, że to tak naprawdę odcięte palce moich wrogów. Podobne? Enid, co o tym myślisz? A, matko! Aj, czemu tak głośno? Czekolada zastygła, teraz można wyjąć czekoladowe tęczowe paski z popyt. Idealnie! Składamy pizzę. Zaczynam od rozsmarowania krwawego sosu pomidorowego na całej mojej czarnej pizzy. Jeśli uda mi się otworzyć ten okropny słoik. Rączka, pomożesz? Dzięki, gadżety kuchenne zawsze przydają się w walce ze złośliwymi słoikami. Wylewamy wszystko na pizzę. I rozsmarowujemy. A teraz dodam troszkę mięsa. Świeże mięso mielone. Ulepię z niego kształt głowy. Podobna? No ta twarz naprawdę pasuje do mojej pizzy. Teraz muszę tylko dodać jej skórę. Świeży boczek mi w tym pomoże. Idealnie przerażające. Teraz to troszkę podpieczemy. Gotowe? Dodam jeszcze żelkowe oczy. I ostre jak brzytwa zęby. I jeszcze troszkę oczu. Oczu nigdy za wiele. Enid, już się boisz? Świetnie. Dokładnie o taką reakcję mi chodziło. To okropne łezdę. Jak możesz to jeść? Dobra, wracamy do mojej tęczowo-słodkiej pizzy. Rozłożyłam czekoladowe paski popyt. Teraz jedna strona jest wypełniona skitelsami, A druga mini piankami. Jaka kolorowa i ładna. Idealna, mm. prawda? Hey. Dobra robota, Wednesday. Kibic. Co zamierzacie dalej zrobić? Wow, dzwonicie mm. po znajomych? Super, zorganizujmy imprezę. Wszyscy będą zachwyceni pizzą. No i jak? Smakuje? Jest świetna, prawda? Spróbujmy. Czyja pizza będzie smakować lepiej? Oh, hey! Wednesday czy Enid? Czyjej pizzy chciałbyś spróbować? Napisz w komentarzach. Całkiem smaczna. Mm. Odlot. Co za uczta. Mm. Mm, pyszności. E, może się zamienimy? Ekstra. Okay. Spróbuję. Wednesday, twoja pizza jest bombowa. Bardzo smaczna, mimo że ze strachem się ją je. Może to się zamienimy. Twoja pizza wygląda dziwnie. Enid, od twojej pizzy bolą mnie oczy. Ale jest naprawdę dobra. Nie mogę przestać. Chcę jeść, jeść. Hey! Wszyscy są na jedzeni? To może zatańczymy. Powtarzajcie za mną. Jak zwykle wszystko zepsuliście. Następnym razem poćwiczcie w domu. To była świetna zabawa. Chciałabym, żebyśmy mogli spotykać się tak częściej. Dziewczyny, co robiłyście przez całą noc? Co to za koszmar w kuchni? Urządzacie imprezę i mnie nie zaprosiłyście? Posprzątajcie to szybko. Umyjcie wszystko dokładnie, żeby wszystko lśniło. Hej! No brawo, moje drogie. Jak tu ciemno? To są jakieś potwory. Co? Karaluchy? Hej! się stąd. Natychmiast. Dałabym im popalić. Zjadły całą moją pizzę. Co za pech! O! Owoce! Świetnie. Zaraz zrobię z nich pizzę. Maska ninja na miejscu? Miecze na miejscu. Zaczynamy! A ja Pokroję arbuza w ten sposób. W porządku. Spód pizzy gotowy. Teraz pokroję dodatki. Do dzieła! Raz, dwa i gotowe. Właśnie tak prawdziwy ninja robi pizzę. Świetnie. Teraz można poczęstować Justina. Justin, zobacz jaka pizza. Wow. Spróbuję. To jest takie dobre. Sama oceń. Britney to po prostu odlot 5 gwiazdek! Super! Co za interesujący film! Auć, trafiło mi się ziarenko! Mam pomysł! Zaraz przesypię wszystkie ziarna na patelnię! Teraz potrzebuję wyciskarki do owoców! Jest! Podstawiam pod nią patelnię i wyciskam sok z arbuza do ziarenek! Właśnie w ten sposób! Teraz stawiam to na kuchence i przykrywam pokrywką. Zaczyna pękać. Mój arbuzowy popcorn jest gotowy. Wsypuję go z powrotem do wiaderka. Hop. Muszę poczęstować Justina. Zobacz, to popcorn arbuzowy. Wow, jest naprawdę dobre. Chcę jeszcze szybko. Daję mu pięć gwiazdek. I kolejna łyżka. Co? Co to za hałas? Janki merszmelą na ognisku. Czuję się jak na kempingu. Trzeba natychmiast ugasić ogień. Justin, trzymaj się. Uratuję cię przed pożarem. A, co ty robisz? Brief, jestem teraz cały w pianie. Ups. Ups. E, zaraz to naprawię. Wezmę folię. I włożę ją do skórki po arbuzie. A teraz wsypię do środka węgiel... Przebiję skórkę drutami. No i domowy grill gotowy. Robię jeszcze dziurę i podpalam węgle palnikiem. O tak, temperatura jest idealna. Masz czas, nie smuć się. Przyniosłam ci bezpieczne ognisko. Spróbuj na nim coś upiec. Wow, idealny stopień wysmażenia. Mmm, Britney, jesteś geniuszem. Jestem taki spragniony. No w końcu. Co? Pusto? Co robić? Britni, wszystko wypiłaś? Zaraz to naprawię. Odkroję górę z arbuza. Teraz potrzebuję blendera. Ojej, ale mam moc. Muszę zamienić cały miąż pire. To, to jest to! Świetnie! Uff, teraz potrzebuję ciemnych okularów. Słonka i odpowiednie oświetlenie. O tak, jestem w kurorcie. Co się dzieje? Co? Co to ma być? Pożycz mi to, wywierca otwory. Mogę włożyć tu jeszcze kilka słomek. Aza! Awesome. Co? To dostawa Coli? Mogę wziąć butelkę? Dobra, Justin, spadaj. Wlewam kole do mojego koktajlu i przykrywam go pokrywką. Gotowe! Nie możesz się doczekać? Ustawmy to szybko! A teraz spróbujmy! Mm. Pyszne co? Ekstra! Nie żelki. ja też chcę trochę. Zjadłaś wszystko? Znowu? Nie martw się, mam pomysł. Będę potrzebować arbuza i monety. Teraz przepnę arbuza monetą. Właśnie tak. Ostrożnie. A teraz potężny cios! A ja! Gotowe. Teraz trzeba zamienić miąższ w sok. To jest to. Dodam żelatynę. Wodę i rozmieszam. Poczekam aż zastygnie. Super! Położę go na desce i pokroję. To wszystko. Teraz przeniosę to na talerz. Pięknie. Mam nadzieję, że Justinowi się spodoba. Ej, parodiujesz mnie? Oh no! Lepiej spróbuj tego. Wow, to wygląda jak oczy. Spróbujmy. Mmm, smakuje trochę dziwnie. No, Na najwyżej dwie gwiazdki. Ej, Justin, moja kolej! Daj mi to! Dziękuję. W końcu mogę zrobić moją rzeźbę. Kilka nacięć. Tutaj. Jeszcze kilka kreseczek tutaj. I jeszcze tutaj. I tutaj. O tak, czas zrobić buzię z zębami. Zaraz je wytnę. robię oczy właśnie tak okej okay. a teraz wytnę kawałek z tyłu o tak wyjmę miąższ albo jeszcze lepiej zjem mm, Wspaniale. Co za pyszności! Teraz założę czepek na włosy i mogę założyć maskę. Ha! Jestem minionkiem! Widziałaś to? Super co! Pytaj za broń! Zaczynamy! A oto i karaluchy! Módlcie się robale! Wynucha z naszej kuchni! Więcej tu nie przyjdą! Udało nam się! Przybij piątkę!